Rozdział pierwszy. Coś złego.
A, siema. Cześć. Dawno nie nagrywałem odcinków. Przepraszam. I w ogóle nie nagrywałem długo, bo byłem leniwy, sorry. Więc dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek. Bo dawno nie nagrywałem i mi się naprawdę mega nudziło. Więc dzisiaj będę chciał na pewno pokopać mega dużo, bo z surowcami jest naprawdę słabo. Ale najpierw myślę o pójściu spać. No. A, w ogóle siemanko, jestem Zenicjusz. No, Zeni i w ogóle... O, co? Yy, też to widzowie widzicie? Ja gram pierwszy raz. Ostatni raz, kiedy gram na tym świecie, to było, kiedy nagrywam odcinek. I tego tu chyba nie było. Widzowie. Yy, yy, Okej. Więc dzisiaj chciałbym na pewno dużo pokopać. Więc tutaj pochowam sobie troszkę, że o, tutaj sobie troszeczkę rzeczy pochowam. Mam dużo śmieci i zobaczymy jeszcze wiosnę, jak to jest. I... Ej, widzowie. Ja tego tu nie stawiałem. Czemu? Czy jest tutaj jeszcze coś? Ej, widzowie. Bo ja naprawdę nie stawiam tych tabliczek. Ostatni raz, kiedy grałem, to kiedy nagrywam odcinek i tabliczek nie było i nie wiem. Ja nie wiem, czemu to tu jest. Ja naprawdę nie stawiałem już tabliczek. Ej, nie widzę już więcej. Widzowie. O co chodzi? No właśnie nie wiem. Mm. Nie. Widzicie to? Chwila, ja mam lupę? Nie mam. Czy wy to widzicie? Pamiętaj mnie. O co tu chodzi, widzowie?
Jakieś... To co, co z tabliczkami chodzi? E... Widzowie, ja naprawdę żadnych tabliczek nie stawiałem. Ja nie wiem, skąd to się wzięło. Widzowie, piszcie w komentarzach, jak macie pomysł, czemu tutaj pojawiły się tabliczki. Ja nie wiem naprawdę. No ale... Zobaczmy, czy jeszcze tutaj gdzieś to jest. Bo jak kilka się pojawiło, to może jest ich więcej. Czemu? Widzowie. O co tu chodzi? Sam jestem na, na świecie. Czemu tabliczki się pojawiają, widzowie? A ja, ja teraz naprawdę się pytam. Ja, ja nigdy tabliczek nie stawiałem. Takich. No dobra. Nie widzę, żeby tu było więcej tabliczek, więc to chyba wszystko. Więc zaraz chyba wracamy. On, on you jest? Widzowie, o co tu chodzi? Czemu tabliczki się pojawiły? Nigdy tabliczy, takich tabliczek nie było u mnie na świecie, a teraz się pojawiły. To jest dziwne. Nie wiem. Dobra. Chodźmy pokopać. Może w kopalni nie będzie tabliczek. Ja nie wiem, o co chodzi. Chodźmy więc zobaczyć. Może coś jeszcze tam na dole jest. Hmm. Jak wiecie, czemu są te tabliczki, albo macie jakieś podejrzenia, to piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem, czemu te tabliczki pojawiły się. Dobra, chodźmy pokopać. Dawno nie kopałem. Chyba tu nie ma żadnych tabliczek. Bo nie wygląda tutaj, żeby była jakaś tabliczka. Więc no ja nie wiem, dlaczego tutaj są tabliczki. Hmm. No. I dobra. Na razie jak to nie ma tabliczek, to jest fajnie. No więc ja od razu wam powiem, widzowie. A, dobra, to nie tu. Od razu wam powiem, widzowie, że zacznę znowu nagrywać. Wiem. Dziwne to, że taki youtuber jak ja znowu zaczyna nagrywać filmy. I więc... No, nauczyłem się też fajniejsze miniaturki robić.
I więc chciałem was poinformować po prostu, że będzie więcej filmów na kanale. I że nie tylko te shorty jakieś cubak ukradnięte, tylko też takie filmy normalne. Więc chciałem po prostu powiedzieć wam, że znowu zacznę wrzucać filmy z tej serii Minecraft Survival. No. Ja najgorzej, bo ja nie wiem, skąd to są tabliczki w ogóle. I to naprawdę mnie przestraszyło. Bo wiecie, widzowie, nie zawsze są dziwne, bo tabliczki nie pojawiają się normalnie na świecie. Same tak. A tu się pojawiło. Kurczę. Gdzie, gdzie my moglibyśmy go pokopać? Bo tutaj są trial chambersy, widzowie. Ja właśnie nie wiem. Hmm. Dobra, widzowie, szukamy tutaj, tędy. Tak. No więc jak będziemy się kopać, to też będę coś mówił, co nie? Ale naprawdę zacząłem się bać tych tabliczek. I bo wiecie, pojawiły się znienacka. Nie było ich nigdy na świecie. Ja ich nigdy nie stawiam naprawdę. A teraz się pojawiły dosłownie. Ja nie wiem czemu. Jak pisz, piszcie w komentarzach, jak macie jakieś pomysły. I w ogóle pamiętajcie, że ja mam serwer... O kurde. Yy, znalazłem żelazo. Yy, pamiętajcie w ogóle, że mam serwer Discord. Jak chcecie, to link do niego będzie w komentarzu tam chyba, jeśli się nie mylę. No. Ale te tabliczki to naprawdę dziwne są. Nigdy nie miałem tabliczek na świecie. No, więc dzisiaj po prostu sobie trochę pokopiemy, chciałem krótki filmik zrobić. W ogóle wytłumaczę wam trochę bardziej, czemu nie nagrywałem i w ogóle. No bo jak wiecie, rok szkolny się zaczął. Już bardzo dawno temu i w ogóle, ale też to jest już luty, no. Yy, yy, w ogóle nowy rok się zaczął i w ogóle. A i tak trochę no nie chciało mi się nagrywać, bo wiecie, każdy youtuber musi sobie zrobić chwilową przerwę. A ja już miałem naprawdę dużo przerw, ale no wiecie, jestem leniwy. No. Albo chwila. Jak wiecie, ja jestem najbardziej leniwym youtuberem na całym świecie. No, więc po prostu nie chciało mi się nagrywać. Tego dużo szkoły było i dalej jest w ogóle. Wiecie, te całe ułamki, nieułamki, te jakieś figury tego geometryczne. Ym, W ogóle jeszcze mam dużo y, nieoddanych tam rzeczy tam z plastyki, naprawdę. No ja, ja nie lubię plastyki i w ogóle nigdy tak nie lubiłem troszkę. Ale no, tego dużo, za-, no właśnie jeszcze te zaległości w ogóle, więc no, ale zacznę, sprób-, spróbuję bardziej regularnie nagrywać odcinki o tematyce gier. I na razie to chyba tylko Minecrafta będę nagrywał. Ale jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Chętnie was wysłucham, bo jestem może i leniwym youtuberem, ale najlepszym. Jak mi nie wierzycie, to sobie sprawdźcie, ile ja mam subskryberów. O kurczę, pieczone. Skończyły mi się pochodnie. Ale i tak to dobrze widać. Daisy, chodź! Daisy jakby coś to mój pies. No. A, jak ja dawno nie kopałem sobie z widzami. Powiem wam, że to piękne. Tego jestem bidny w żelazo, więc to też fajnie, że sobie zdobędę t-, ten surowiec. Który jest łatwy do zdobycia, ale nie cierpię go wydobywać. W ogóle nie lubię chodzić tak do cave'ów, bo się boję, że stracę itemy. No, opowiem wam historię, ym, bo ja z moim kolegą mamy taki świat, gdzie chcieliśmy s-, chcieliśmy zabić smoka. My obydwa jeszcze nigdy go nie zabiliśmy i właśnie chcieliśmy go zabić po raz pierwszy. No więc szliśmy, co nie? Droga była naprawdę mega ciężka. Musieliśmy ś-, przechodzić przez pustynię i w ogóle i inne, co nie? I jak dotarliśmy, byliśmy w cave'ie, no i padłem. Dobra, widzowie, pozdobyliśmy troszkę surowców. A tego to miał być tylko taki krótki filmik, gdzie opowiadam wam, co się stało. Więc no. Piszcie, jak chcecie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Chętnie wysłucham was. Każdy dobry youtuber. I spróbuję zrealizować wasze pomysły. Jestem najlepszy. No i dzisiaj po prostu chciałem troszkę żelaza z wami pokopać i no po prostu pogadać. Ale najbardziej boję się, za-, naprawdę te tabliczki się pojawiły. Ja nie wiem czemu, skąd i jak. Jeszcze miał być krótki film, ale jeszcze zobaczymy razem, czy są jeszcze tutaj jakieś tabliczki. Bo jak jest ich kilka, to może jest ich więcej.
A ja nie chciałbym, żeby było ich więcej i że tyle mi wystarczy. I tyle mi wystarczy. I tu jakieś jeszcze wiadomości się pojawiają. Że jakiś U tu jest. Ja się naprawdę boję tego, widzowie. I ja nie wiem, co mo- i myślę, że jak w następnym odcinku, który zrobi, który zrobię ja, będą tabliczki, albo coś się złego stanie, to widzieliście? O, dobra, to Enderman. Myślałem, że to już jakiś Herobrine czarny, ale dobra, na szczęście to nie żaden Herobrine. Ja się tutaj naprawdę boję, bo oglądałem, jako dzieciak oglądam mega filmików z Minecrafta, jak się takie rzeczy jakieś dziwne pojawiały, że zawsze się coś złego działo. Ja się tutaj boję, że tutaj coś się stanie. No ale nie widzę już nic. Więc to może były jedyne tabliczki, jakie tu były. I oby tak było. Więc no. Nie widzę tu więcej tabliczek. No i to dobrze. W ogóle kot tu tonie. No. I napiszcie w komentarzach, czemu, albo jak myślicie, skąd się wzięły te tabliczki. I piszcie, jak macie jakieś pomysły, co mógłbym nagrać, to piszcie w komentarzu. O kurde, creeper. Więc sorry za długą przerwę. No i widzimy.